Bardzo często widzę, jak pogrążasz się w wielu sprawach codziennego życia. Praca, ludzie, twoje obowiązki, wszystkie twoje zmartwienia, wszystkie twoje plany, wszystko to, co chcesz, żeby się dokonało. Wszystkie te trudności, problemy, to wszystko, co cię osacza. Wiem, że takie właśnie jest życie, ale czasem tracisz z oczu cel, do którego to wszystko prowadzi. Czasem dajesz się tak przysypać tym wszystkim sprawom, tym wszystkim trudnościom, tym, tym wszystkim rzeczom do rozwiązania, że już nie widzisz tego niezwykłego celu, do którego cię zapraszam. Spróbuj dzisiaj, w ciągu tego dzisiejszego dnia, oderwać chociaż na moment swoje myśli od takich bieżących spraw, od tego wszystkiego, co dookoła. I pomyśl o niebie, pomyśl o tych niezwykłych rzeczach, które przygotowałem. Wiem, że nie potrafisz tego ogarnąć, wiem, że to wszystko przekracza możliwości twojego wyobrażenia, ale niech twoje serce wybiegnie do tego, co niezwykłe, do tego, co poza horyzontem, do tego, co będzie w przyszłości. Nie bój się, jeśli jest w tobie jakikolwiek lęk z tym związany, nie bój się, tam jest tylko dobro, tylko miłość, tylko niezwykłość. Chciałbym, żebyś pędził, żebyś pędziła ku temu celowi, żeby On dawał ci siłę, żeby On dawał ci nadzieję. Spróbuj dzisiaj, chociaż na moment, gdzieś w ciągu dnia, oderwać się od tego wszystkiego, co dookoła, zamknąć na chwilę oczy i wpatrzeć się w niebo, wpatrzeć się w przyszłość, wpatrzeć się w królestwo, które dla ciebie przygotowałem. Ono będzie napędzało twoje serce, ono będzie sprawiało, że będziesz szukać i dążyć do najlepszych rzeczy. Popatrz dzisiaj w przyszłość.